Siemka, jestem na lotnisku w Warszawie. Godzina pół do szóstej rano. W sumie całkiem sporo ludzi na lotnisku, szczerze mówiąc, nie spodziewałem się. Lecę do Meksyku. Dobrze, że zdecydowałem się na lot Air France. Ciężko ponagrywać trochę, jak cały czas gadają. O siódmej lecę do Paryża, dwie i pół godziny. Na miejscu też chyba dwie, dwie i pół godziny w Paryżu, a potem do Meksyku. Trochę chciałem zwrócić uwagę na sytuację, jaka jest obe-, obecnie, jeśli chcecie kupować bilet lotniczy. Jeśli chcecie dolecieć do Meksyku, to teraz moim zdaniem najlepsze loty są albo Air France, albo K L M, albo Lufthansa. Przy czym, e, K L M chyba jest najgorszy, ponieważ, e, wymagają zarówno testu P C R, jak i testu antygenowego. Także musicie zrobić dwa testy, żeby z nimi lecieć. Air France na dzień dzisiejszy, dzisiaj jest szóstego lutego, to bardzo ważne, bo <laughs> zawsze sprawdzajcie wszystko mega dokładnie. Generalnie często jest duży po prostu bajzel informacyjny. Lotnisko może mówić co innego, ambasada może mówić co innego, linia lotnicza może mówić co innego, także nawet jeśli bardzo dobrze, dokładnie wszystko sprawdzicie, to często jest tak, <laughs> że jedno źródło wam powie, że test trzeba mieć, a drugie, że nie trzeba go mieć. Co jeszcze? Jeśli szukacie informacji generalnie, gdzie polecieć można teraz, to zalinkuję wam, y, świetną stronę I A T A, czyli bodajże International Aviation Travel Association chyba? I tam wybieracie kraj i macie pokazane wszystkie regulacje dla danego państwa, dla obywateli, którzy chcą podróżować do tego kraju. O, na, na obecną chwilę uważam, że Meksyk jest jednym z najciekawszych miejsc, do których można polecieć. Air France, K L M, Lufthansa latają w jedną stronę, tak jak ja, jakieś tysiąc siedemset, w dwie strony mniej więcej dwa i pół tysiąca złotych. Ani tanio, ani drogo. Takie normalne ceny moim zdaniem, uczciwe. Z czego się bardzo cieszę, to <laughs> jak podróżowałem po Turcji w czwartym kwartale i po Egipcie, to miałem ogromny plecak dziewięćdziesięciolitrowy i do tego jeszcze drugi plecak, taki mniejszy, myślę, że dwudziestolitrowy. A obecnie to jest mój plecak pięćdziesięciolitrowy i waży jedenaście kilo. Także się <laughs> mega jaram, bo mam dwa razy mniej rzeczy niż wcześniej. Jeśli chcecie podróżować z, tylko z podręcznym, to dużo lepiej jest podróżować z plecakiem, bo one są du-, dużo rzadziej są one mierzone. Jeśli są walizki, to ch-, dużo chętniej je zmierzą i stwierdzą, że jest za duża, trzeba będzie dopłacić, a jeśli jest to plecak, to raczej powinien przejść. Raczej powinien przejść, rzadko się mierzy plecaki. Generalnie, jeżeli nie wystaje za ponad głowę, to powinno być ok. Tak ja myślę, taki mój tip, ale oczywiście to, <laughs> to tylko taka, taka ode mnie rada.
No jeszcze raz proszę zeskanować, to musiałam dokumenty potwierdzić tylko u pana. Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie. Tak jak mówiłem, jeśli macie plecak taki trochę większy, to bez problemu możecie go zabrać na pokład, mimo że przekracza wymiary nieco.
Au revoir, monsieur. Merci.
Merci. Lotnisko Charles de Gaulle. No, wygląda całkiem imponująco, bardzo ładne. Ale ten ziomek w ogóle w tym stroju, w tym hazmat sucie, znak czasów. Można sobie na playaku pograć.
Thank you so much.
Thank you.
Bye.
A, no i by the way, ponownie plecak bez problemu, także polecam taką opcję.
forty-three C, you go straight here and keep going.
Thank you.
Thank you.
No dobrze, właśnie udało mi się przejść przez e, kontrolę migracyjną. E, trochę duża kolejka, tylko trzech urzędników, e, także trzeba było poczekać z godzinkę. No ale udało się. Generalnie pan zadał parę pytań, ale raczej nic, nic specjalnego. Lotnisko tutaj w Mexico City jest dość blisko centrum, a nawet bardzo blisko, bo tam chyba z sześć kilometrów. Także z tego co wiem, metro jeździ, więc raz, dwa powinienem się dostać do centrum, gdzie mam hostel.
Señorita Margarita Morales.
W Meksyku można być bez wizy pół roku, także dosyć na bogato bym powiedział. Trochę przypomina mi się wizyta w Stanach, bo są te wszystkie amerykańskie marki. Jakieś, nie wiem, Krispy Kreme Donuts na przykład, co to w Europie nie ma, a w Stanach wszędzie. Jest i metro. Zobaczmy, czy kartą można bilet kupić, bo na razie gotówki nie mam jeszcze. Do you take cards?
No.
Karta? And here, no?
No, solo en el aeropuerto, en los cajeros.
Uh, cash, yeah? Gracias. Zdaje się, że będę musiał wypłacić jakiś hajs. Na razie zrobiłem podejście do pięciu bankomatów. Wszystkie chciały prowizję, więc chyba w Meksyku niestety nie będzie się dało wypłacać gotówki za darmo, jak w Turcji. Chociaż w Turcji też musiałem się naszukać, zanim znalazłem bankomaty, które bez prowizji wydawały pieniądze. Tu jest dobry stand z tacosami.
No dinero! <laughs> The A T M!
Cerveza.
<laughs> Dobra. Mam siano. W Meksyku uważajcie, bankomat najpierw wydaje kasę, a potem oddaje kartę. Więc już bym zostawił kartę pierwszego dnia. Un boleto, por favor?
Sí, claro. Bien. Gracias.
Gracias.
Gracias a ti.
Bramka mniej więcej jak na metro w Warszawie, tylko że nie wypluwa biletu z powrotem. No, a bilet kosztował pięć pesos, czyli niecałą złotówkę, więc tanioszka, a ja nie wiem, gdzie jadę. Pino Suarez?
Pino Suárez.
Pino Suarez.
Mira, te vas ahí en esta y transbordamos para dirección.
No. Tengo, tengo que change.
¿Eh?
<laughs> Tengo que another line.
Ah, ¿transbordar?
Transporta.
Sí.
Yeah, okay.
Sí, para más rápido, porque así, si te digo que te vayas así, no.
<laughs> Okay. Okay, because uh, Pino Suarez is uh, linea uh, uno o dos?
No. Ajá. Por eso subimos y transbordamos.
So uno, dos, tres sto uh, stops.
Después de esta, son cuatro estaciones y te bajas en San, eh, te bajas en San Lázaro.
Tak, tutaj pan mi chyba tłumaczy, jak się dostać na stację metra, na którą chcę jechać. I chyba muszę wziąć cztery stacje, przesiąść się i znowu cztery stacje. Ale w sumie nie jestem pewien, bo trochę dużo stacji jak na taki krótki dystans. Ale nie mam internetu <laughs> w telefonie, tutaj nie ma mapy metra, więc to się okaże. A już tak czekamy tutaj z dziesięć minut na to metro i nie przyjeżdża. Ale śmieszne metro, patrzcie, które ma koła z, z oponami gumowymi. Oj, jedzie nasze. So, señor, cuatro estaciones, transfer i cuatro estaciones. Pino Suarez, no?
Te bajas en San Lázaro y ya nomás te, te sales, te bajas las escaleras y te vas así, hacia adentro.
Aha.
Y ya nomás llegas a todas las escaleras y bajas y bajas y agarras el metro.
Okay. Okay. <laughs>
Ese te lleva a Pino Suárez. En, en donde está el canguro.
Kanguro? To transfer.
Ahí no, ahorita nos bajamos ahí.
Dobra, chyba jedziemy w podobne miejsce. Jeszcze jeden raz trzeba się przesiąść i, i będzie dobrze. Tak, teraz jedziemy z Oceania na San Lazaro, ale w ogóle zobaczcie, jak śmiesznie są tutaj w metrze, wszystko obrazkowo pokazane. Jakieś drzewka, zwierzęta, ludzie sławni i tak dalej. Wszystko, wszystko obrazkami, śmiesznie. No tutaj pani stoi chyba i sprzedaje batoniki.
Aguas con el escalón.
Schody są tak ostre, że można się zabić na nich. Ale muy peligroso. Peligroso? Dangerous?
No.
No?
No es peligroso.
Ciekawe bardzo, że tutaj mamy dwa korytarze oddzielne y, dla panów i dla pań. Jeżeli dobrze zrozumiałem, a chyba tak, no bo jest hombres mujeres, ale tutaj pan mówi, że, że to tak jest, ale to, to w sumie każdy, w sumie nie trzeba się tego trzymać. Ale to mnie dziwi, że w Meksyku takie podziały. Dziwne. Z tego co rozumiem, pan jedzie dwie stacje, a ja jadę trzy stacje i już jestem na miejscu. Muy complicado.
Sí, está complicado.
<laughs>
Es que como es primera vez que ustedes vienen para acá, pues se les hace complicado. Pero ya que vengas dos, tres veces y conozcas otro poco, no, o sea, vas a ir a, de volada, vas a ir a donde tú quieras.
Pan mówi, że trzeba się przyzwyczaić. Pan dostał ochrzan, że musi maskę założyć. A tutaj już nowsze metro, bo te poprzednie takie bardziej oldschoolowe było.
Ahora sí que te cuidas.
Nie.
No tienes ningún problema. Cuídate mucho.
Muchas gracias.
Ok. Vale, pues.
Ah, hasta luego.
Ahora sí, ya nada más. A ver a dónde te ubicas.
No.
Vale.
Dobra. Ale miły gość mi pomógł, naprawdę mi, no bardzo mi pomógł, nie powiem, że nie. Szczerze byłem <laughs> nieprzygotowany tutaj do metro. A tu od razu na wyjściu, proszę bardzo. Taki kościół. No dobra, to by było na tyle. Słuchajcie, z mojej podróży do Meksyku. Dostałem się tutaj naprawdę całkiem sprawnie. Zachęcam do subskrybowania kanału. Zachęcam do śledzenia mnie na Instagramie. Jeżeli się podoba, zostaw lajka. Tyle, dzięki, na razie.